Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku z kampanii Wenecja. No i cóż, w tym odcinku podziało się trochę, zdobyliśmy Milan, no i mamy dżihad na Kair, o dziwo. Krzyżowcy mają się bardzo dobrze, to też było mega zaskoczenie. No i tak, w Ankonie nam się to wybudowało, no to teraz burdele ulepszymy. No i co? Co dalej? Tutaj mamy ok. I w Bari, w Bari nie będą farmy. Dalej zbieramy wojska, niestety nie mamy już sojuszu z... E, no, z Bizancjum, ale widzę, że ci już przestali się z nimi bić, co mnie mega dziwi, że oni są naprawdę tacy w kratkę, ci Niemcy.
Someone to see?
No dobra, my musimy znaleźć tych mm,
Naturally. Today's journey ends.
ziomeczków, więc co, czy ja, gdzie mogę gdzieś dyplomatę zrobić? Tu mogę dyplomatę. No dobra, no tutaj zrobimy i przeszkolimy dwa oddziały kolejne. A ty, mój kolego, no Kaisera nie będziemy zabijać, może Duńczyka zabijemy.
The problem. What is her name?
Tu jest Kaiser, yy, Kaiserowski, no to może ciebie
Who or what am I to dispose of, Lord?
popolujemy. No i tak, tutaj dalej przeszkalamy. Genua zdobyła Brno niestety, co przez to nie możemy nic zrobić.
Would you like him to suffer?
Mamy tutaj flotę Maurów.
Confused, Sadiq? I am not in your navy.
O dziwo. Mm, kolejny oddział do rekrutacji. No i tak, stąd przede wszystkim bierzemy te oddziały.
Command me. Yes, Your Majesty.
No i konnicę, myślę.
Yes, move out.
Tutaj idziemy tutaj.
We continue tomorrow, my lord.
Kolejne dwa oddziały dorekrutować. Nasz kolega.
Name thy enemy, lord. None will stop these forces.
Konnicy, jeden oddział do zadowolenia mojego.
Yes, onward.
To na pewno wy.
Bringing our move out.
Wy, bo jesteście fajnie uzbrojeni.
Onward.
No i wy.
Merging armies. Move out.
No i wy też jak ostatnio oddział najemników, myślę.
My lord.
I tym ruszamy na Palermo.
Stopping for the night.
Jak mówiłem, trzeba zdobyć Palermo. Tutaj się zbroimy dalej, tu jest też ok. My jakąś kolejną tą.
I think you have the wrong fleet.
I może nam się uda odnowić sojusz z Bizancjum, myślę. E, teraz dzięki temu. Mm. Mamy spokój. W sumie bym może odesłał ciebie do Wenecji, kolego.
Yes, lord. Noble lord.
E, Marcantonio Querini. Mamy Giuliano Zen. Już to lepiej wygląda te drzewko. Mamy, mamy dużo chłopczyków. Bardzo no i dobra. To co, kończymy turę. Mówię, siły się już zbierają na Palermo. Jak będzie wojna z Genuą, bo ona też będzie, no trzeba będzie wtedy zerwać. Kusi mnie wojn wyruszyć na Węgrów. Tak zauważyłem, że e, Bizancjum ich atakuje. To to jest taki łakomy kąsek jednak na te Bizancjum, na te Węgry ruszyć, nie? Bo to są stosunkowo bogate osady, ten Esztegrom, czy na przykład Warat. Warat to jest bardzo fajna twierdza. No kasa jest trochę słabsza, ale Warat, no, to jest szybko do fortecy on idzie często. Ale no, Palermo to jest nasz cel, póki się im to nie zrobi w fortecę. Bo jak się im to zrobi w fortecy, będzie trochę ciężej potem to zająć. Dobra. Gildia Odkrywców. Bierzemy Gildię Odkrywców. Dyplomato.
My lord.
Jest Bizantyjczyk.
Gdzie Bizantyjczyk się schował? Jest Francuz. Dobra, pójdziemy do Francuza.
What is it you would talk to us about, senor? You enjoy holding... Adieu, senor.
I dobra, w tym wypadku, że nie wiem, gdzie jest Bizantyjczyk. To idziemy tutaj z powrotem do nich.
I shall speak to them now, my lord.
Tutaj bierzemy to.
I shall rest here, my lord.
Ty, mój kolego, idziesz dalej szukać
An order? Very good, my lord.
Nowogrodczyków. Mamy jeszcze na luzie czas.
Yes, lord.
Budowa zakończona.
Requesting an audience.
Super. No to teraz to. Ty idziesz tutaj.
Yes, Lord. We march.
Wojna powiedziana. No. To są te trzy oddziały konnicy, jedynie ciężkie.
We would see you dead, heathen.
Tutaj dużo konnicy mają w tej armii, jak widzę.
Command me. Yes, loading up the men.
Dobra, no to co?
Off the boat at once!
Szybki desant.
Who do I face? That is impossible! No path there, my lord.
I dobra, kończymy turę.
That is impossible.
O, tam chyba poszedł nasz dyplomata. No dobra, pozbędziemy się innych ziomków. A tam był ten duński dyplomata przecież. Nie wiem, czy w dobrym miejscu zdesantowałem tą swoją armię <laughs> na Sycylii. Czy troszeczkę złego miejsca nie wybrałem, bo nam teraz zaatakują tą flotę. Pewnie, Sycylijczycy. I będziemy w troszeczkę gorszej sytuacji. Ale o dziwo, nasz kupiec ma się bardzo dobrze. Na szkle. Nasz kupiec szklany. O, dziwo nas nie zaatakowali, to możemy łatwo zdobyć teraz... Okej, znowu Doża z Genui sobie umarł.
Yes, there's money in this, my lord.
Jakiś Omar Khayyam, wieści rodowe. Aha, nasz kupiec szklany właśnie opuści ten świat jednak. Czyżby oni poszli do Syrakuz?
Command me. Boarding now, my lord.
Czy naprawdę
Yes. All ashore, now! Let me strike, my lord.
komputer
My lord, should we spare any of them?
oddaje mi Palermo?
Sooner or later, they will relent, my lord. When shall we attack the walls then, my lord?
Wygląda na to, że komputer nam oddaje Palermo bez żadnych problemów. No to co? Ty idziesz pod na te tereny węgierskie.
Where to, sire? An honor.
Ty idziesz tutaj.
I shall speak to them now, my lord.
No i nasz zabójca. Mamy Genueńczyka nie, bo to nasz sojusznik, to mamy papieża, kurde.
Who has displeased?
Polaka!
Am I taking...
Lamberta! Lambert, Lambert, ty chuju w skrócie.
To się mówi. Czy uda się? Uda się.
Now.
Nie ma handlowania tutaj. Jakie ty masz statystyki już?
The problem.
Prawie na maksa jesteś już za niedługo.
What is their name?
We do not seek any trouble with you.
Portugalczycy z księżniczką, okej. Ciekawie, ciekawie. No tutaj jest okej. Ragusa jest w bardzo dobrej tej sile obronnej.
My lord.
No jest dużo oddziałów chłopskich, ale dobra. O, mogę jeszcze ich przeszkolić. I mogę wybudować tutaj coś lepszego. No to Blacksmith idziemy od razu. I możemy coś wybudować. Mm, tu nic, tu nic, tu też nic. Możemy przeszkolić ten oddział. No i fajnie. I co? Kończymy turę.
You bring a proposition for my king.
Trade Rightsy.
Do not think. You have uh, another proposal then?
Może coś mi za mapę dacie?
Your well-intentioned query is well.
Dobra.
A fair deal. That is all.
osiemdziesiąt florenów dostaliśmy.
Farewell then.
Tacy są hojni Nowogrodczycy. Więc no, czekamy. Czekamy, co się podzieje. Chcę wracać do Bizancjum. Panie cesarzu, ja chcę znowu sojusz z panem. Taka prawda. Będę przybiegać <laughs> znowu do Bizantyjczyków. Ja chcę sojusz. Ja jestem biedną republiką. O, musimy iść do Kijowa. Jak blisko jak oni tu są, widzę.
My lord. On my way.
Nowa misja, okej, no misja. No naprawdę, czy pneumonię, kurde, dostał. Zapalenie płuc. No to co tutaj teraz? Co nam podwyższa troszeczkę dochód? Dobra, jak będzie to. Eee, dobra, Ancona. To Bari. Wiemy to, dobra. I w Milanie. No i super. Raport rekrutacji w Wenecji. Mam nowego kupca szklanego. No naprawdę!
Yes, my lord.
Od razu na moje szkło pobiegli.
Trade established, good master.
Od razu na moje szkło. Anglicy są skomunikowani, super. Dobra. Mm.
Noble lord. Yes, lord.
Armia Anglików się wraca.
Requesting an audience. I shall speak to them now, my lord.
Ciekawie, ciekawie. Czy cóż, sprawdzimy. No może na automacie to zdobędziemy.
Name thy enemy, lord. We shall send them to hell or worse.
czterysta, ok.
March! We Or little mercy. They deserve none.
I to odpowiada tam.
We march through your enemy's streets.
Straty do przeżycia.
Victory!
Eee, tam dużo nie straciliśmy na tych relacjach z papieżem, a mamy łatwo osadę zdobytą.
Yes, Lord.
Teraz jak to tu wygląda? Co tu mają?
Talk is cheap.
Takie słabe oddziały, tutaj też słabe.
Come face me. Name the field of battle. We will meet you there.
Tutaj w sumie też, więc przypadło im Palermo, czyli wojsko, no to będzie plus dla nas.
Yes, my lord. Plotting course now, my lord.
Who has displeased you?
I dobra. Mm. O! O kurde, genueńska. O!
It is in both our interests to trade.
Żelazem se handlujesz, no to już nie pohandlujesz.
Who or what am I to dispose of, Lord?
Idziemy na niego. Mamy fajną armię, nie? To jest plus i minus.
Do you want it to look like an accident, sire?
No, Palermo jest zdobyte, tutaj przeszkalamy wojska na nowo. Kończymy turę. I co? No ewentualnie. Ewentualnie, jeśli tak to będzie wyglądać, no to taka szybka ta wojna z Sycylią. Kurde, jedna bitwa. Nie, nie było żadnej bitwy w sumie z Sycylią. Jedyna nasza wielka bitwa w tej serii na razie to była bitwa o Milan z buntownikami. Autentycznie. Myśmy się z nikim nie bili. Jakoś bardziej owocnie. Sycylia nie stawia de facto zbyt wielkiego oporu. Neapol padł błyskawicznie. Palermo też, no fakt, jakieś straty tam były, no ale to na automacie, no bo w sumie mi się nie chciało tych bitew prowadzić ani oczekiwać. Mm, więc no teraz Syrakuzy. Kolejne. I potem no, autentycznie my pójdziemy do Afryki. Będzie Wenecja w Afryce. No super, mamy Jacopo. Gdzie się w Wenecji widzę. Omne datum opium. Dobra. Mm, kolego, masz iść. To jest Smoleńsk, nie?
An honor.
To jest.
Very
Is there something I can do for you?
Trade Rights.
Do not think. Goodbye.
Ile ty masz lat, kościsz? No to za niego se umrzesz raczej.
naturally, my lord.
Firmenów dostaliśmy dwa oddziały. No dobra, do przeżycia. Garnizon to będzie. Już nic nie możemy w Bari, w Neapolu, Bakehouse, super. No i Palermo nam się naprawiło, no to co? Przeszkalamy wojska, nie? Widzę, że no ci autentycznie chcą nam zostawić takie łatwe możliwości podbicia tego.
We would see you dead, hidden. Who is to disappear today?
O!
Am I take...
Aragończyk jakiś, co ty tu robisz?
Ah! Yes, discreetly.
Wieści rodowe.
Stopping here for the Night.
Dyplomatyczne wieści. Okay. Dwóch, trzech kardynałów umarło. Sporo. No kusi to, kusi już to zająć.
God's servant.
Naprawdę, Syrakuzy, no potrzebuję oddziałów tu jakiś. Więcej, więcej armii. Na tych terenach. Dobra, Bizancjum.
My lord. I shall speak to them now, my lord. You have a proposition for our people?
Od razu, super.
You... Another proposition? We shall listen, of course.
Może dam wam military access.
It seems we have reached an agreement.
Dziękuję.
Goodbye.
Super. Mm.
It has been a pleasure. On my way.
Uuu, armia węgierska jest całkiem ciekawa.
We do not count you as enemy.
Ale mamy znowu sojusz. Milan nam się rozwija. No to jest taka, jest taki garnizon naprawdę w tym Milanie. Tutaj jeszcze, no nie możemy jeszcze mieć tych yy, pawęży, łuczników z pawężami. Ale no, rośnie handel, jak widzę. Palermo, mówię, Palermo bardzo dobra osada, no czy... No wojsk nie ma, muszę to przeszkolić na nowo. Taka jest prawda. Muszę na nowo te oddziały przeszkolić. Jeśli będzie możliwość, no to my to zdobędziemy. My myślę, że można w tym odcinku zdobędziemy Syrakuzy, nie? I to zostanie nam tylko Afryka Sycylijska. <laughs> To brzmi Afryka Sycylijska, no ale Sycylia to jednak kontroluje, nie? Więc dobra. Czekamy na naszą turę. Wielki kniaź umarł. Nowa misja. Mamy... O my g. Nie mogę nigdzie dyplomaty zrekrutować. Kurde bele.
Yes, my lord. Naturally, my lord. I shall rest here, my lord.
dziesięć tur będzie tutaj ciężko. Znaczne wieści, okej. Okay. Automatycznie stoi tu cztery oddziały. Racje polepszone. Litwa nas lubi, o dziwo. Dobra, no co bym mógł wziąć?
Let me strike, my lord.
Tych, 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 tych.
Command me. Your Majesty.
W sumie to.
Orders. Your Majesty.
Nawet tych.
Yes!
We march on our victims.
Dobra, bierzemy ciebie jeszcze raz.
<laughs> Victory! Who do I face?
Command me.
We shall send them to hell or worse!
No, oblegamy te Syrakuzy.
March! Now we have them. We lay siege.
To tutaj. No tutaj nic nie możemy.
Give the order, and we shall finish them.
Możemy przeszkolić te dwa oddziały.
Tam się to buduje. I dwa oddziały zrekrutujemy, nowe.
Your orders?
Tak, wy tu.
Yes, my lord.
I te dwa oddziały tu.
Orders. March!
Czekamy do następnej tury, bo nie chcę stracić tego niepotrzebnie. Bardzo fajnie, no, autentycznie. Dobra, nasz zabójco.
The problem. What is the name?
Ty, kolego.
Who? Oh, my lord.
Idź do tych Duńczyków.
Very good, my lord. I cannot travel there. But, my lord, I cannot go there.
Zobaczymy, ile, ile pożyjesz. No i co? Powinniśmy zdobyć Syrakuzy. W następnej turze. Będziemy mieli całe Włochy podbite. Albo kontrolowane przez naszych sojuszników. No i co? Pójdziemy do Afryki. Albo jeszcze Sardynię zdobędziemy. Chociaż taka Kartagina, te tereny dawnej Kartaginy byłyby ciekawe. Łakomy kąsek. No ale dobra. Zobaczymy też, ile utrzymają się krzyżowcy, nie? Bo naprawdę zrobili mega mocne państwo, pozajmowali tam. Po raz, mówię, po raz pierwszy widzę krzyżowców, którzy pozajmowali. No stracili jedną osadę, ale resztę pozajmowali, więc po raz pierwszy takich krzyżowców widzę, nie? Widzę dyplomatę tu zdesantowali, nie wiem czemu, ale zdesantowali. Okej, zaręczenie, król Sycylii sobie umarł, król Jerozolimy umarł. Panie papież.
Command, my lord. Should we spare any of them? We tore them apart, my lord.
No ja chciałem te Syrakuzy, no dobra, więc na razie odpuszczę z tymi.
Victory! They stood no chance.
Liści rodowe.
I have silenced them.
Szpieg nam umarł w końcu. Ten. Raport budowy Wenecji. Co możemy teraz tu wybudować? Możemy tych przeszkolić oczywiście. To co? Lepszy ten. Mamy tu nowego generała. Luca de Brescia. No i w Ragusie mamy kowala też. Do przeszkolenia. I co? Burdel. Burdel budujemy. Teraz Syrakuzy. Myślę, że to wybudujemy tutaj. Ok. Palermo, Palermo. Do przeszkolenia. Zrekrutujemy ten jeden oddział i tak, wy
Yes, my lord. Plotting.
Leading the men ashore.
do garnizonu.
Your orders? Yes, my lord.
Będziemy mogli, nie możemy tutaj ich rekrutować, oni tego nie budowali? A no tak, ja buduję to teraz. Raport rekrutacji, raport kardynalski. Zaślubiny. No problemem jest to,
Who is to disappear today?
Yes, my lord.
Że nie mam teraz gdzie się rozwijać tak blisko nas, nie?
My lord, I must rest here.
Że wszystko, co
Noble lord. Naturally, my lord.
gdzieś mam, nie?
Here I shall stop then.
To jednak
Today's journey ends.
jedyne moje potencjalne tereny do ataku to jest Tunis, który nie ma garnizonu.
Yes. Plotting course now, my lord. Full sails.
I nie wiem, czy Cagliari jest zajęte, nie?
We cannot sail there.
Więc tutaj podkrywamy to. Teraz, tak. Naszą flotą. Wenecja już silne państwo jesteśmy, naprawdę. Może nie mamy fortecy, ale myślę, że wkrótce będziemy mieli gdzieś fortecę. I jak już w sumie jak się tak umocnimy na teren, to chyba ruszymy na Maurów może. Może na tych Maurów ruszymy przez Afrykę. Będziemy zdobywać tereny. Tak ciekawie to wyglądało. Zajmiemy miejsce Sycylijczyków w tych podbojach. No ale dobra. Dżihad udany. Papież umarł, no niestety. Eee, wieści rodowe. Okej, kolejny dojrze. W Ragusie, dobra, kolego.
March!
Ty idziesz stąd.
We can march no further today.
Jesteś stary, więc zostaniesz jak na razie. Dżihad na Kair udany. Odbili Seldżucy. No i się nam pobudowało. No to balisty. W Milanie. Oczywiście to. Dla siły. Palermo też. Wszystkim możemy już teraz mieć lepsze wojska. Teraz sto. No i Syrakuzy nam się ulepszyły. No i pojawił nam się tu Orlando de Grace.
I will defeat you honorably, my worthy foe.
Nam tu pojawił. Co tu w ogóle jest? Jeden oddział.
Admiring the enemy, eh? We will not surrender these waters easily. Yes, my lord.
Cagliari jest oblegane przez Sycylię.
Yes, my lord.
Name the field of battle.
Wygląda. No tu jest pusto.
Plotting course now, my lord.
Tu nie ma żadnego tego oddziałów, więc na razie nie możemy nic robić tutaj.
Yes, my lord.
Nie mamy możliwości. Zdjęta klątwa. Okej, dobra.
Yes, my lord.
Ty idziesz dalej.
On my way.
Tutaj. No i nasz zabójca.
Here I shall stop.
Idź, szukaj
Who has displeased you? But of course.
Where to, sire?
potencjalnych ofiar.
But, my lord, I cannot go there.
Ty też sobie pooglądaj, szpiegu.
Not possible, my lord.
I co, ty, szpiegu, idziesz tu.
Sire, to the sea.
Ponieważ pójdziesz na te tereny afrykańskie, nie? Będziesz tam naszym szpiegiem. My nic nie budujemy, nic nie rekrutujemy, tu też chyba nic. Dobra, tutaj to wybudujemy. No, chciałem, żeby Zagrzeb się ulepszył. No ale dobra. Ja wam w tym miejscu dziękuję za uwagę. Mamy już dziewięć prowincji, jest przyzwoicie. Mamy jedną bitwę przegraną, to jest ta była bitwa morska. No ale co, wygląda to jak na razie bardzo przyzwoicie. No i co, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz albo też suba. No i co, do zobaczenia, na razie.